Szanowny Państwo, kochani moi, teraz na poważnie. Umiem wszystko robić w zawodzie kominiarza. Ulica Szkolna, 17. Karteczki wrzucać do skrzynki mojej listowej. W każdej chwili przyjadę, wyczyszczę piec. Niedrogo będę brać od czyszczenia. Stówka od czyszczenia pieca, dojazd. No jak dowieziecie mnie samego, to będzie taniej, a jak ja swoim samochodem muszę dojechać.
Od razu baby byś czyścił.
Panie Wojciechu, baby się nie czyścicie. I
Ale krocze, żeby zaglądać do kroczego.
jak trzeba będzie, to zaglądnę. Nie musisz uczyć. Nie. Mam 53 lata. Prędzej zaglądałem do kroczy jak ty, panie Wojciechu.
No, na pewno nie. Nie wiesz, jak cipka nawet pachnie.
Przekonamy się o tym, panie Wojciechu.
Proszę.
I bardzo proszę państwa, naprawdę, to nie jest żart. To jest moja apelacja. Mam dwa samochody, mogę dojeżdżać i tak dalej do was, do czyszczenia, bo znam się na tym, jak kanały idą w każdym w kanale. Na centralnym ogrzewanie znam się bardzo dobrze, bo mam uprawnienia. Chętnie podejmę się tej pracy w każdej chwili i tak dalej. Dziękuję bardzo.